Dzień dobry, cześć i czołem. Ja jestem Xavier i właśnie spędzam swój poranek popijając kawkę i siedząc przed tą wybitną grą, jaką jest Factorio. Czy mogłoby być coś lepszego w życiu? Właściwie to mogłoby być. Mógłbym mieć przed sobą wino i podest do tańczenia w bazie striptizem. Może właśnie lepiej tak zrobić? Dobra, kończę to i lecę na striptease. <laughs> Ja żartuję. E, oczywiście. Factorio jest ważniejsze niż jakiś tam striptease. Coś mieliśmy z tym zrobić. Możecie się zdziwić, że powiedziałem, że jest ranek, a oglądacie to i jest wieczór. Ale to właśnie wyjaśnił Einstein w swojej teorii względności. Czas jest względny. To, że dla mnie jest ranek, nie znaczy, że dla was też musi być rano. Dla was może być to wieczór. Możecie właśnie iść spać, patrzycie, a tu o, nowy odcinek. I gość mówi, że jest rano. Co on? Ze Stanów jest, czy co? A on nie jest ze Stanów. Aha. Co ja chciałem tu zrobić? Przypomnijcie mi. Coś jeszcze mamy na czerwone same? Ale... Ale ta gra strasznie idzie. Wolno. Bo zamiast budować się opierdalam. Miałem przebudować cały ten layout tutaj, tak. On miał być w tym miejscu. Tylko jak on wyglądał? E, mam gdzieś te maszynki tutaj, mam. Zrobimy to w ten sposób. Tu odciągniemy trochę żelaza stąd. Tak. Tu puścimy trochę tego. Tu zrobimy coś takiego. I tu dalej prosto. Teraz co my tam dokładnie potrzebujemy od tych czerwonych fleszek? Potrzebujemy miedzianą płytkę i żelazne koło zębate. Potrzebujemy tutaj trochę zrobić więcej miejsca. Postawimy te rzeczy w tym... O, coś takiego.
I jedno przerwy, żeby było miejsce na podajnik. Hmm. Tu muszę trochę pokręcić, ale tak wystarczy. Ponieważ to będzie szło tylko tak i później tak. Niemożliwe, skończyły mi się taśmociągi właśnie. Czy tam pasy transmisyjne, jak to jest nagrzewane w grze. I tu będą się robiły hmm, żelazne koła zębate. Na tą linię będą wyskakiwały. Tu będziemy zbierać miedź. Za każdym razem jak widzę to, to mówię na to glina zamiast miedź. Nie wiem czemu. Tu zbieramy koła zębate. Stąd. Oczywiście autosave. To ściągamy. Mhm. Wybaczcie, że tak wcześnie już przebudowuję bazę, ale po prostu przypominają mi się motywy, które się robiło tutaj. Potrzebujemy jeszcze dłuższych podajników, żeby te czerwone stąd odkładać. Oraz to trzeba wszystko podłączyć do prądu. Hmm, ten jest bez prądu. A, tylko nie ustawiłem tego. Shift prawy kopiujemy, layout i shift lewy wklejamy. I potrzebujemy trochę, czy nie, czy wystarczy nam? Potrzebujemy więcej. To róbmy na szybko. Parę pasów. I biegnę zaraz przynieść sobie więcej. I dobra, i to już jest nasz gotowy produkcja czerwonych. Nie będziemy tu nic już zmieniać. Zajmiemy się zaraz zielonymi. Co najgorsze, nie mam produkcji podajników jeszcze. Więc muszę się tym zająć w pierwszej kolejności.
Zrobimy to mniej więcej w tym miejscu. Tak, żeby tu gdzieś... Do zielonego potrzebujemy... A, musimy zrobić coś takiego jeszcze wcześniej. Która to jest technologia? Automatyzacja chyba. Logistyka nie. Elektronika też nie. To też nie. Żeby to zmienili teraz? Ja tak, kiedyś, żeby zrobić zieloną, zielone pakiety naukowe e, automatycznie, trzeba było wyprodukować podajniki, które wymagały trzech miejsc wejściowych jakby. Tu te, podajniki, te automaty mają tylko dwa wejściowe miejsca, nie? A te trzy wejściowe można było odkryć dopiero za pomocą zielonej technologii, więc jakby takie błędne koło było, trzeba było zieloną robić ręcznie. No już nie musimy na szczęście, możemy się zająć tym, co najważniejsze. Trochę tu świateł wcisnę gdzieś, gdzie mam miejsce, żebyście widzieli, co się dzieje. Czemu to mam tak porozrzucane po całym? <clears throat> No tak, najpierw zrobimy fabrykę podajników, tym razem już taśmociągów, nie podajników. Tym razem już tylko pod technologię. Tam to mamy waszą własną, to będzie tylko technologia. Czyli potrzebujemy samego żelaza tutaj. Super. Żelazna płytka, żelazne koło zębate. Czyli rozciągniemy trochę nasz pas. Weźmy tutaj splitter. Tu puścimy dalej glinę. Tu mamy nasze żelazo. Dobra, wystarczy tych podajników póki co. Oczywiście nie wystarczy, ale potrzebuję też zrobić trochę tych automatów. Chociaż do tego wystarczą mi zwykłe. Tylko że te mm, niebieskie z kolei znowu też szybciej pracują dużo. Więc wolimy, będziemy chcieli tak wszystko tutaj przemodyfikować na te zwykłe. W sumie to zróbmy tak. Zróbmy dziesięć tych zwykłych. Ja się w tym czasie trochę dosunę fotelem. Napiję kawki.
A niech one się robią. <clears throat> Bardzo mnie cieszy, że te potwory jeszcze nie atakują, tubylcy. W międzyczasie możemy oczywiście sobie trochę drzewek ściąć, bo nam się przyda do... Czy drzewa nam się nie przydadzą, mamy ich tyle, że, że właściwie moglibyśmy zmienić ogrzew... Zmienić spalanie w piecach hutniczych zamiast węglem na drewno. A to kiedyś indziej zrobimy. Po prostu tutaj chcę sobie trochę miejsca zrobić. Chciałem też spojrzeć od razu na nasze zużycie energii elektrycznej. Zużywamy mniej więcej dwa megawaty. dziesięć silników parowych może zrobić pięć megawatów, czyli jesteśmy jeszcze na spokojnym plusie, nie musimy rozszerzać naszej, naszej produkcji. Później na szczęście możemy się przerzucić na panele słoneczne, które zmniejszają, w ogóle nie zużywają, nie tworzą zanieczyszczeń, tak? Nie tworzy, które wkurza potem tubylców. Znaczy sama produkcja paneli zanieczyszcza środowisko, ale ich użycie już nie. Dobra, mamy kilka już <clears throat> automatów. Zacznijmy tutaj. Nie tak. Tak. Jeśli dobrze pamiętam. Musimy... Żelazna płytka, żelazna koło zębate. Tak, czyli to jest dość proste. Musimy zrobić tutaj tak. Tu tak. Tu zbieramy żelazo, tu wkładamy to, tu zbieramy żelazo. I nasze pasy transmisyjne będziemy magazynować w tym miejscu i zaraz coś z nimi zrobimy więcej. Oczywiście trzeba podłączyć tu prąd. I teraz trudniejsza część zadania, czyli podajniki. Potrzebujemy żelazną płytkę, żelazne koło zębate i obwód elektroniczny, który z kolei trzeba zrobić jeszcze z kabli, które są się robi z gliny. Rozciągnijmy trochę nasze, <clears throat> nasze pasy tutaj. <clears throat> Muszę to chwilkę przemyśleć, wybaczcie, ale nie chcę tego potem przerabiać od nowa.
<clears throat> Tu jedno miejsce wolne potrzebujemy. Tu potrzebujemy... Jedno, dwa, trzy wystarczy. Chyba. Raz, dwa. Nie, za mało. Zrobiłem właśnie tyle samo, <laughs> tak. Genialny jestem. Coś takiego. Tu zrobimy żelazne koło zębate. Tu zrobimy miedziany kabel. Stąd prosto. Nie, chyba, chyba mam to. Zrobimy to w ten sposób. Tak. Trochę to będzie hmm, dziwne. Tak, tak. I tak. <clears throat> Tu będą już podajniki. Tylko muszę tu zrobić jedno miejsce jeszcze więcej, tam zapomniałem. Nie tak, tylko tak. O! Mógłbym oczywiście to wszystko sobie planować poza odcinkiem, ale chciałbym, żebyście byli świadkami tego, jak ja to tworzę, bo dawno sobie nie grałem i tak właściwie wszystko muszę sobie przypominać albo od nowa tworzyć wszystkie moje hmm, wszystkie moje dawne schematy, których używałem w ten sposób. Tu weźmiemy, nie, tu weźmiemy splitter. Coś takiego. Czy one potrzebują też żelaza? Tak. Czyli trochę musimy to rozszerzyć jeszcze dalej. <clears throat> Będziemy potrzebować sporo tych szybszych podajników chyba. <clears throat> Teraz tak. Tu zbierze żelazo stąd i daję do tego. To też potrzebuje żelaza. To potrzebuje żelaza. To będzie potrzebował gliny, która będzie szła tędy. Yy, miedzi, cholera. Odda te płytki tu. I to swoje tu, bo to nie potrzebuje już miedzi, tylko kable, dobra. Najgorsze w tym wszystkim jest to, że muszę mieć puścić aż taki kawał drogi tylko do tego, no ale niestety inaczej się tego nie dało zrobić. Chyba żebym zakręcił tak. Żelazem. Nie, to też by nie miało sensu. Eee, znaczy miałoby, ale, ale jebać.
Czyli potrzebujemy tu zrobić trochę podziemne. Nie, jeszcze nie tu. Sięga, sięga. Zabrać to z tego. Tu splitter. Nie, splitter tu. Tu tak. I tak, no i trudno. Musi być tak. Lepiej nie będzie. Lepiej już było. Tak, tylko tu potrzebuję to włożyć. I tu, żeby to ładnie wyglądało, zrobimy tak. Świetnie. Tylko że tu nie ma prądu. Czyli nie świetnie. Teraz na koniec potrzebujemy jakoś te podajniki stąd wyciągnąć. Czyli użyjemy dłuższego. Musimy oczywiście zaprądować to wszystko. Ja wiem, że ci, którzy grali w tą grę, pewnie mają dużo lepsze. Dużo lepsze. Czemu to nie produkuje? Odwrotnie, wstawiłem tego. Dużo lepsze pomysły, jak to wszystko rozwiązać, żeby było bardziej efektywne. Ale niestety to ja gram, nie wy. <laughs> Możecie mi dawać rady w komentarzach co najwyżej. Tu musimy zrobić coś takiego, żeby to się ładnie schodziło i na dwóch stronach szło. Ile? Ciekawe, czy cztery wystarczą? Zobaczymy. Bierzemy tu zielone. Kopiuj, wklej. Przyciągniemy to tutaj dalej. W ten sposób. Podajniki. I w drugą stronę. W dół. Mogłem też to zrobić trochę inaczej, ponieważ połączyć to z tym, czerwone z zielonym, żeby się schodziło razem na jednej linii. I to był zdecydowanie lepszy pomysł.
To i tak tu zostawimy, bo będziemy musieli potem kolejne, inne pakiety naukowe, kolejnych kolorów. Tylko że to sobie trochę przesuniemy teraz. To musi nam się schodzić w ten sposób tutaj. Czy to musi wchodzić? Tak. Czyli musimy mieć w ten sposób. Raz, dwa, trzy, cztery. Powinno być ok. Podajniki. Już szybciutko kończę i się zabieramy za coś kolejnego. Tu do wyłożenia wszystkiego. Musi być symetrycznie oczywiście, żeby nie raziło w oczy. Podłączamy prąd do tego wszystkiego. Tu opuszczamy w ten sposób. Tak, tu już usunąłem. Dobra, tu, a nie, nie ustawiłem teraz, że potrzebuję zielonych. I zaczyna się produkcja. Tu musimy to wyczyścić teraz, żeby mi się tylko na jednym pasie ustawiały. Świetnie. Możemy rozpocząć nowe badania. <clears throat> I co chcemy zrobić teraz? <clears throat> Chyba zaczniemy od zaawansowanych przetwarzania materiału, co da nam dostęp do lepszych pieców hutniczych, bardziej wydajnych. Tylko żeby to dobrze wykorzystać, po co mi to tutaj? Będziemy potrzebowali więcej rudy żelaza. A w tym momencie w naszej okolicy nie ma żadnej rudy żelaza, więc zaraz wybierzemy się na mały rekonesans. Tylko chciałem zrobić coś jeszcze. To znaczy chciałem... Jako że nie mamy osobnej, osobnego e, miejsca, gdzie odkładamy własne podajniki do naszej, naszej własnej dyspozycji, zrobimy taki mały bufor tutaj, czyli żeby odkładał do skrzynki, a dopiero ze skrzynki na pas transmisyjny. W ten sposób jak się pas zapełni, to będziemy mieli cały czas skrzynkę. I zrobimy tu może tyle, żeby nie, nie zużyło nam całego żelaza. Tu na, w pasach nie potrzebujemy, bo mamy tutaj nasze osobne, naszą osobną produkcję. Teraz pytanie, dwadzieścia dwie minuty już nagrywamy.
Więc chyba w kolejnym odcinku zajmiemy się eksploracją terenów, ponieważ mm, chciałbym, żeby odcinki były trochę krótsze. Dużo łatwiej mi je wtedy renderować i wrzucać na YouTube'a za jednym razem. Tak to bardzo długo mi to trwa, te trzydziestominutowe odcinki, jakie ostatnio wrzucałem często. Także widzimy się w kolejnym odcinku, a ja właśnie dopijam swoją kawkę i chętnie poczytam komentarze od was pod tym filmem, jak i pod innymi. Na razie, cześć!